Hej, fani Sonika! Gotowi, aby sprawdzić swoje umiejętności w znajdowaniu różnic? Witamy w Znajdź różnicę! Edycja Sonika Jeża. Tylko prawdziwi fani Sonika mogą dostrzec każdą różnicę. Myślisz, że masz to, czego trzeba? Skup się, bądź szybki i zaczynamy! Nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych ekscytujących wyzwań. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Sonic? Oto ta inna. Świetny początek. Przyjrzyj się uważnie i znajdź unikalną emotkę Shadow. Oto ta inna. Znajdź inną emotkę Tails, która różni się od reszty. Niesamowite. Ta emotka jest inna niż pozostałe. Gdzie jest inny Knuckles? Zgadza się, oto ta inna. Polub ten film, aby zaprzyjaźnić się z Tailsem lub skomentuj swój wiek, aby zaprzyjaźnić się z Knucklesem. Znajdź inną Amy wśród pozostałych. Bingo! Znalazłeś! Jedna emotka różni się od reszty. Potrafisz ją znaleźć? Idealnie! Oto ta wyjątkowa. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę? Dobrze ci poszło. Znajdź ukrytą róż, która się wyróżnia.
Zgadza się, oto ona. Brakuje części układanki. Potrafisz wybrać właściwą? Idealnie! Odpowiedź to numer cztery. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Cream? Fantastycznie! Gdzie jest unikalna emotka wśród tych? Świetnie! Oto ta inna. Znajdź emotkę, która nie pasuje. Oto ta inna. A coś tu nie pasuje. Potrafisz wskazać, który kolor nie powinien się tu znaleźć? Tak, numer pięć jest inny. Jedna emotka jest inna. Potrafisz ją znaleźć? Zgadza się, oto ona. Znajdź wyjątkową emotkę ukrytą w tej grupie. Dobra robota. A oto kolejne wyzwanie. Charmy Bee jest ukryty pod kubkiem. Potrafisz go znaleźć? Oczywiście, był pod kubkiem numer dwa. Gdzie jest inna emotka Charmy Bee? Świetnie, oto ta inna. Policz, ile razy widzisz Amy, Metal Sonica, Silvera i Róż.
Wow, mam nadzieję, że policzyłeś poprawnie. Znajdź innego Espio wśród reszty. Dobrze to zauważyłeś. Jedna z tych emotek to prawdziwy Sonic. Potrafisz odgadnąć, która? Poprawna odpowiedź to C. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Silver? Zgadza się, oto ona. Jedna Blaze różni się od reszty. Znajdź ją. Dobrze ci poszło. Gdzie jest inna emotka Metal? Idealnie, oto ta unikalna. Wyzwanie dla oczu. Czy potrafisz znaleźć trzy różnice między tymi obrazkami? Świetnie! Oto wszystkie trzy różnice. Znajdź ukrytą w grupie inną wanilę. Oto ta inna. Czy potrafisz rozpoznać tę postać? Idealnie! Odpowiedź to Charmy Bee. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Orbot? Zgadza się, oto ona. Co byś wolał? Dołączyć do Shadowa, by zniszczyć planetę, czy wpisać swoje imię w komentarzu, by uratować ją z Soniciem?
Jedna emotka Omohao jest nieco inna. Potrafisz to dostrzec? Imponujące! Dobrze ci poszło. Znajdź inną emotkę w tym zestawie. Idealnie, oto ona. Gdzie ukrył się inny jet? Bum! Znalazłeś go! Znajdź unikalną emotkę wśród tych emotek. Zgadza się, oto ona. Ten obrazek jest niekompletny. Wybierz brakujący element. Tak, numer trzy to poprawna odpowiedź. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Storm? Oto ona. Jedna chaos nie pasuje. Potrafisz ją znaleźć? Idealnie, znalazłeś ją. Czy potrafisz znaleźć inną emotkę Zomom? Jest ukryta właśnie tutaj. Znajdź innego Master Zik wśród pozostałych. Zgadza się, oto on. Czy możesz zaufać swoim oczom? Znajdź kolor, który nie pasuje do wzoru.
Dobrze to zauważyłeś. Numer jeden jest inny. Gdzie jest unikalna emotka mecha? Dobra robota. Skup się na tych kubkach, gdzie teraz ukrył się Tails? Był pod kubkiem numer jeden. Jedna emotka Zawok jest inna. Potrafisz ją znaleźć? Idealnie. Oto ta unikalna. Znajdź inną emotkę w tym zestawie. Oto ta inna. Przyjrzyj się uważnie. Ile razy możesz znaleźć Sonika, Tailsa, Knucklesa i Shadowa? Świetnie! Policzyłeś je idealnie! Czy potrafisz znaleźć inną emotkę? Zgadza się, oto ona. Czas wybrać właściwego Tailsa. Przyjrzyj się dokładnie. Poprawna odpowiedź to A. Gdzie ukrył się unikalny Knuck? Bingo! Jedna emotka Mighty nie pasuje. Potrafisz ją znaleźć? Zgadza się. Oto ona. Czy potrafisz znaleźć różnicę? Przyjrzyj się tym obrazkom.
Idealnie. Oto one. Znajdź inną emotkę Ray w tej grupie. Oto ta inna. Dzięki za udział w quizie Sonic the Hedgehog. Daj nam znać w komentarzach, jak ci poszło. Baw się dalej, stuknij wideo po lewej lub prawej, aby zobaczyć więcej. Nie zapomnij zasubskrybować po więcej quizów. Do zobaczenia następnym razem!